Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Terrarii trzy D. Jest to już czwarty odcinek i dzisiaj będzie coś specjalnego, ponieważ zawalczymy sobie z Oczkiem, czyli pierwszym bossem w Terrarii. Znaczy, no gdyby nie liczyć King Slime'a, to pierwszym bossem. Em, oczywiście King Slime'a tutaj z tego co wiem nie ma, więc y, zrobimy sobie oczko. Potrzebujemy Demon Altaru, więc teraz wybierzemy się na podróż, żeby znaleźć Demon Altar. Ale jeszcze przed odcinkiem, jak zawsze, pięćset łapek w górę, to kolejny odcinek już jutro. Zapraszam też na Twitcha, link w opisie, fajne streamki i w ogóle. No i tyle z ogłoszeń, dobra, lecimy. Jeśli chodzi o oko, no to przydałyby mi się granaty, których niestety nie mam, mam tylko jeden. No ale cóż, tym jednym też spróbuję w niego rzucić. Zakładam, że ten łuk zrobi mi po prostu całą gierkę. Że ten minigun, bo to tak strzela szybko, da radę z tym okiem. W ogóle ciekawa będzie walka, wiecie, nie na platformach, a na ziemi z tym oczkiem. Porozkładam sobie oczywiście ogniska i poza tym, z takich jeszcze ciekawszych rzeczy, to butelka. Bo jak dobrze wiemy, przy butelce można robić jakieś miksturki, także postawmy ją, spróbujmy. Mogę, okej, mogę na craftingu, patrzcie, jak fajnie to wygląda. Przeważnie w terce kładę albo na craftingu, albo na platformie i rzeczywiście wygląda to fajnie, no i tutaj będziemy mogli zrobić sobie jakieś potki, ale póki co ja chyba nawet nie mam zbytnio materiałów, nie mam, mam jakieś daybloomy w ogóle? No niby mam. Dobra, to zaraz to ogarnę, może akurat będę miał na, na cokolwiek. Jeżeli nie, to nie. W każdym razie wyruszam na poszukiwania Demon Altaru i tam zrobię przywoływaczkę Eye of Cthulhu. Także moi drodzy, to jest właśnie ten odcinek, w którym w końcu będziemy bili pierwszego bossa. W ogóle domek troszeczkę zmieniłem, znaczy dach, i podwyższyłem o jeden stopień, że tak powiem, środek. W środku dach jest wyżej, tak? I tylko o to chodziło. E, dobra, pod kontrolem lecimy sobie. Ja idę szukać i jak już znajdę, to po prostu się e, słyszymy. Wezmę sobie tu tutaj w rękę. Może to jedno ognisko już tutaj rozstawię, bo gdzieś tutaj będziemy się bili po prostu, co nie? Nie mam większego planu. Nie wiem, czy się w ogóle uda, ale być może warto spróbować. W ogóle zobaczyć, jak to oczko wygląda. Dobra, znalazłem jakieś skrzynki, ale jeszcze chciałem wam coś powiedzieć. Fajny i zabawny fakt jest taki, że nie ma tutaj fall damage'a, więc nigdy nie dostanę obrażeń, jak upadnę na głupi łeb, że tak powiem. Także bardzo spoko. I też dobre jest to, że ciągle możemy biegać, że już możemy biegać i nie potrzebujemy Hermesów i tak naprawdę to na oczko będzie bardzo dobre. Chociaż nie wiem, jak będzie się zachowywało w trzy D, ale wiecie, już jesteśmy do przodu. Wow, mamy różdżkę! Okej, jestem podjarany, musimy ją przetestować. Co prawda mamy tylko jedną manę, ale wiecie, no mamy... No ja, mamy tą różdżkę, nie mogę. Sprawdźmy. Jak fajnie rzuca tymi partiklami! O, ale to jest kozackie. Dużo mogę tej many użyć? Ej, ta mana się nie kończy jakby. Dobra, kończy się, ale ile użyć mogę walnąć? Szybko się odnawia? Ech, kurczę, możemy poużywać tego nawet na oko, tak szczerze. Dobra, bierzemy sobie tą różdżkę. Sworda na razie odrzucimy. Sprawdźmy, co w tej skrzyni. Dobra, kolejne rzeczy. Szkoda, że nie jakieś lepsze potki, o ile są w ogóle. Bo nie wiem właśnie, czy potki Iron i tak dalej są dodane. Zaraz sprawdzimy, jak wrócę do domku, co nie? Dobra, czyli mamy różdżkę, mamy kolejną nową rzecz. O, jeszcze jedna skrzynia. Dobra, to idziemy.
Może rope'em. Przetestujmy rope'a. Um, o, dobra, idziemy. No i elo, do góry. Fajne, fajne to wszystko jest. Granaty przydadzą się na e, Eye of Cthulhu. Wiecie co? Chyba będziemy naprawdę dobrze przygotowani. Ja dalej idę szukać tego altaru. No, panie, proszę mnie tutaj nie atakować. Herb bagi, dobra, kolejne rzeczy. E, zrobimy potki, jak będzie się dało. No i dobra, idę szukać tego corruption. Dobra, wydaje mi się, że tutaj będzie coś, bo naprawdę tam jest zejście o wiele niżej, także idziemy, ale otwieramy kolejną skrzynkę. Jestem na corruption. Halo! Wow! Okej. Super. Fajnie, dziękuję. Dobra, to ja tutaj wrócę. Um, <laughs> zaraz się usłyszymy. No nie, ugryzły mnie, nie zauważyłem ich. Dobra, już wróciłem, będę się bardziej rozglądał, bo dostałem <laughs> na głowę. Dobra, mamy kolejne granaty, bardzo fajnie. O! No właśnie o tym mówiłem, właśnie o tym widzowie mówiłem. Widzicie to? Ile tutaj jest tych iterów? O cholera, naprawdę nie ma, nie ma lekko. Jak jest dużo iterów i one znowu się pojawiają tak znikąd. To jest naprawdę masakra. Wziąłem wszystko, wziąłem. Bierzemy skrzynię. Dosłownie czasami pojawiają się znikąd i to jest takie nie dość, że creepy, to jeszcze człowiek nie może dobrze zareagować. O, slajma to... Dobra. Wand of Sparking, czy w ogóle jakoś tutaj zadziała dobrze? No tak średnio, ale... I uciekło. Okej, trzy H P i uciekło. A, w ogóle rozświetlę, żebyście coś widzieli. Idziemy dalej, bo tutaj, moi drodzy, zobaczcie, jest naprawdę głęboko. Także zakładam, że będzie Demon Altar, proszę. Mamy noc, więc fajnie by było akurat przywołać. Throwing Knife. O kurcze, mamy kolejną broń. Mamy też granaty na Eye of Cthulhu. Wiecie co? Może być naprawdę dobrze. Zbierzmy to. Jeszcze tylko te potki zrobić i mam nadzieję znaleźć tutaj altar. Patrzmy dobrze, czy jest. Co to takie żółte? No chyba nic. I co, nie ma? Dobra, mamy, o, mamy kolejne zejścia. Naprawdę jesteśmy już dość głęboko. Kolejny wand, okej. Różdżka za różdżką, dużo skrzyń. Zrobimy sobie jakiś magazyn w ogóle w tym domku. No dajcie altar, no proszę. No nie ma, nie ma altaru. Chyba że ja jestem ślepy, czekajcie, jeszcze obadam. O, tutaj już jesteśmy w jaskiniach, w podziemiach. Może zamienię to na razie i żebym miał tutaj wyjście. O, dobra. Mamy rope'y, super. Ej, naprawdę fajny odcinek, sporo żeśmy odwiedzili tutaj. Czy to jest silver? Ja go biorę. Silverem nie pogardzę, srebrem, bo tutaj, prawda, no, bardzo może być użyteczne. Dalej biegam i szukam tego altaru. Niestety na żadnym corruption wciąż go nie było i to nawet głęboko schodziłem i dalej nie ma, ale musi być, bo Eye of Cthulhu na pewno jest tutaj w tej wersji. I jeszcze co do wyjaśnień, co do poprzednich odcinków, pisaliście, że domków jeszcze nie ma, kaktusów też, spoko, rozumiem. Life krystale podobno są, ale też żadnego nie spotkałem, a już schodziłem w wiele miejsc, właśnie w takie jaskinie jak tutaj, znaczy większe i zobaczcie, zdobyłem aż tyle rzeczy. Mamy kolejne rzeczy, do tego Iron Skin Potion na walkę. Po chestach widać, że sporo ich znalazłem. Kolejny aglet, niestety myślałem, że będzie coś innego.
No i po prostu ta moja kolekcja jest coraz większa. Altarów jak nie było, tak nie ma. No nie wiem, no idę szukać dalej, no musimy to oczko dzisiaj ubić. Kolejna większa jaskinia na Corruption, idziemy zobaczyć. O, już kolega biegnie do nas, czekajcie. No, proszę stąd odejść. Dzięki. Co my tutaj będziemy mieli? Kolejne rzeczy w sumie, które już mamy. Mamy Swiftness Potion, bardzo fajnie. Też się na walkę przyda. Błagam, dajcie mi tu altar. Ja i widzowie chcemy altar. Proszę nam dać altar. O Jezu, zaraz tu zginę w tym. Dobra, i, i znowu nie ma. Hmm. Zastanawiam się, czy one są. Nie no, ktoś mi pisał, że są, no ale powoli, że tak powiem, tracę wiarę w to. Dobra, czas iść dalej. Widzowie, chyba mam coś, chyba w końcu mam coś. Przebiegłem już tyle kratek, ale mamy pajęczyny, to jest dobry znak. Nie dość, że pajęczyny, to jeszcze mamy głębiej zejście. Być może w końcu, proszę, żeby coś było. Pajęczyny będą na łóżko, także zbieramy. Będę miał spa- spawn pointa w końcu, no bo już naprawdę, ile można biegać. No, chodź tu. Dobra, slajmy nas atakują. Ubijmy je. W ogóle slajmy zamiast, no nie wiem, że tak powiem, przeciwników z tego biomu, tak? Coś tutaj nie gra trochę. Czekajcie, czy ja... Czy ja w ogóle miałem miejsce? Czy mi właśnie te pajęczyny zniknęły? Nie no, jeżeli mi pajęczyny zniknęły, no to ja jestem teraz smutny, naprawdę. Nie wiem, czy one znikają tak szybko naprawdę, czy ja je zebrałem. Czekajcie. Nie, mam. Dobra, mam. One się gdzieś tutaj po prostu razem, że tak powiem, zlepiły i ja je zbieram, tylko już ich nie widać. Nie widzę ich na ziemi. Dobra, wy też nic nie widzicie. Macie tutaj troszeczkę światła. Udało mi się gdzieś wpaść. No, tutaj powinien być altar. Powinien, naprawdę powinien. Tutaj chyba już nie. Dobra. Tutaj nie mamy, ale jest jeszcze druga strona. Błagam, żeby był, bo ja już naprawdę nie mogę się doczekać. Pewnie wy też. A chodzę i naprawdę, powiem wam, już tak przebiegłem, tyle miejsc odwiedziłem. Dobra. Hmm. No i co? I nic? Czyżby tych altarów nie było i nie wiem, Eye of Cthulhu przychodzi samo? No bo dosłownie. Jest dzbanek. Możemy sobie dzbanek rozwalić. Ale pieniążki, pieniądze w tym wypadku nic nam nie dadzą. Bo tak na dobrą sprawę to... No i tak nie możemy handlować z N P C-tami, bo ich nie ma. Tak, nie ma jeszcze N P C-ów. M- można ich jakoś podobno przywołać. Spróbuję, jak będę w domu, ale prawdopodobnie i tak y, nic z tego nie wyjdzie. O, knife'ów dużo, dobra. Potki, no potki zawsze się przydadzą, glowsticki sobie możemy wyrzucić. Już mam pełne E Q, muszę wracać do domu, a altaru jak nie było, tak nie ma. Tutaj już chodzę i tak naprawdę mam ten zwykły biom, więc to mnie nie, to mnie w ogóle nie cieszy.
Ale jest dużo skrzyń. No dobra, to się przejdźmy już. Tylko czekajcie, czy ja tam czegoś nie pominąłem? Dobra, no idziemy dalej. Tyle tego jest. Tych dzbanków jest naprawdę mało. Altarów, jak widzicie, w ogóle nie ma. Life krystali też nie ma. A niby są. Mówią ludzie, że są. Także coś mi tu nie gra w ogóle. Te strzały w ogóle dajmy sobie... O, proszę bardzo. Tutaj, bo jest miejsce. Pieniądze tutaj... Gdzie ja mam pieniądze? Mam tutaj, dobra. Wow, co to za dźwięki jakieś powalone. Halo, proszę mnie nie zabijać tutaj. Dzbanuszek. Dobra. Podstawy wylatują, wiadomo. Ale ja chcę corruption, a nie zwykły jakiś biom. Halo. Wormy tu są, dobra. Czy jeszcze coś tutaj mamy do odwiedzenia? Chyba nie. Cofnę się jeszcze do tego corruption, może coś tam znajdę. Jak nie znajdę, no to nie wiem, czy się w tym odcinku nie poddam, nie? Ewentualnie zrobimy Eye of Cthulhu w piątym, no bo nie wiem. Czekajcie, zaraz zobaczymy. Spokojnie, ja jeszcze próbuję. Ewentualnie mogłoby przyjść samo, ale coś nie chcę zbytnio. Silver, no to mi się przyda na zbroję, bo już naprawdę mam go dużo. Więc wypadałoby go zebrać. Ale ja go już sobie zbiorę później. Idziemy zobaczyć, czy coś tutaj znajdziemy. No jest naprawdę głęboko, więc moim zdaniem tutaj altar byłby idealny. No ale go nie ma. Nie mogę też tego przekopać. Nie ma bomb w tej grze, z tego co widzę. Żadnej nie zdobyłem. No właśnie, a przynajmniej nie zdobyłem z banków, a ich jest mało, więc... Kurczę, no takie to okrojone jest póki co. E, jeszcze, jeszcze dopowiem, że jak będzie, wiecie, coś nowego w tej Terrarii trzy D, w tym modzie, to po prostu wrócimy i znowu obadamy teren, co się tutaj zmieniło, co dodali. Także ta seria będzie kontynuowana, ale póki co jeszcze sprawdźmy tyle, ile możemy. No tutaj nic nie ma. Zobaczcie, spadłem tam gdzieś z góry jeszcze, także naprawdę tutaj powinno coś być. A tymczasem bieda. Tutaj mnie nie było, ale to też zwykły biom. No, zobaczcie, tutaj jest połączenie ze zwykłym. No i co tak naprawdę, do... No dobra, no idę szukać dalej. Jak, jak nie znajdę, to, to się poddaję na dziś, bo już naprawdę szukam chyba z godzinę. Przed dalszymi poszukiwaniami Demon Altara postanowiłem przejść do domku i ogarnąć trochę E Q. Moi drodzy, co trzeba zrobić? Trzeba zrobić troszkę ledu, poprzerabiać to, tylko nie za dużo, bo chciałbym też zrobić potki z tego, więc potrzebuję ledu i tutaj oczywiście innych materiałów. Butelkę muszę napełnić wodą, więc musimy też znaleźć szybko wodę i zrobimy sobie potki. Mamy już dwa Swiftness, mamy też Iron Skin, możemy zrobić Regeneration, ale Swiftnessa nie możemy zrobić, co ciekawe, bo wiecie, potrzebne nam jest... No, sorki, zamyśliłem się, potrzebny nam jest kaktus, którego jeszcze nie ma w tej wersji, więc no nie zrobimy. E, przeróbmy jeszcze sobie z Silvera, sztabki zróbmy Silvera. Ile ich będzie? dwadzieścia, dobra. To chyba wszystko, co chciałem zrobić. Możemy też Sticky Grenade zrobić, ale póki co wydaje mi się, że nie. Wolę rzucać normalnymi. Przy tej potce będziemy robili sobie mikstury, ale jeszcze nie. Sprawdźmy, czy mamy jakąś tutaj zbroję.
Na walkę z Eye of Cthulhu, jakąś lepszą. E, mamy, mamy hełm trzy defa, dobra. Mm, co prawda nie będziemy mieli wtedy set bonusu. Set bonus ma dwa defa. Dobra, poczekajcie, muszę to przemyśleć. Tu ma jeden, czyli generalnie... No mamy siedem, zresztą widzę od razu, co, co ja patrzę. pięć plus dwa, siedem. Jak zrobię, to będę miał trzy. Jak zrobię sobie z ledu na przykład jedną zbroję, czyli to, to będę miał sześć. Dobra, sześć plus buty, albo nie, inaczej. Buty za dwa, to za trzy, czyli będę miał, będę miał pięć. I klata tutaj jest dwa. No i to mi się nie opłaca i tak. No wychodzi na to samo, wydaje mi się, więc no tak średnio. Heavy workbench sobie zróbmy, tak po prostu, żeby był już. Bo to kolejna stacja craftingowa. Możemy też cooking pot zrobić do, jakiś, do jakiegoś gotowania, ale no dobra, zróbmy na razie. Mamy tutaj nowe crafty, to posprawdzajmy. Mamy ten... Hmm. Znaczy, powiem jedno. I tak będę robił tą zbroję z Silvera, bo jednak jest lepsza i z set bonusem będzie lepsza, także już sobie odłożę póki co. W ogóle sprawdźmy, jak to wygląda. Wow! No to już wygląda lepiej, wiecie? Takie, no naprawdę, teraz wygląda to bardzo fajnie. I mamy co prawda sześć defa, także słabo. Czy ja mogę zrobić, czekajcie, czy ja jednak mogę się podjąć tego? E, jeszcze nazbierałem też stone'a, żeby mieć dużo, dużo arrowów. Znaczy no, dużo, no mam ich sporo, na pewno mi wystarczy. I czy mogę zrobić sobie podpalające strzały? Z tego co widzę, nie. Bo sprawdzałem i nie ma tego, także szkoda, naprawdę bardzo szkoda. To trzy defa, to trzy, to jeden. A może zróbmy, żebyśmy mieli inną. Chociaż z drugiej strony troszeczkę... A dobra, zróbmy, bo ja lubię nowości. I tak będziemy mieli siedem, wiem, że to się nie opłaca. Ale chcę posprawdzać wszystko w tej Terrarii trzy D, także no wiecie, po prostu robię. Mamy te dwie stacje. Czy ja ją mogę gdzieś tutaj wcisnąć? O kurczę, to no tak, no to było dość duże. Hmm. Pod ok- Nie, chyba trzeba będzie po prostu dobudować, dobudówkę zrobić do domu, zrobić większy domek. Tutaj obok coś zrobię i wtedy będzie to ładnie sobie wyglądało. A ten cooking pot, on jest duży? Wydaje mi się, że nie. Tu w rogu może? O! O, jak fajnie to wygląda. Czy ja mogę napełnić? Ej, to by było ciekawe, jakbym mógł to napełnić. Nie, nie mogę, ale wiecie, tak to wyglądało, nie? Ej, naprawdę fajnie ten cooking pot wygląda w Minecrafcie. Super, super. Tutaj muszę szybę dorobić, zebrać piasek, ja to wiem, spokojnie. Proszę się nie denerwować. Odkładamy rzeczy, które są dla nas ważne. To będzie do potek, więc już to trzymam przy sobie. To do tej przywoływaczki nieszczęsnej. Mam nadzieję, że znajdę zaraz, bo już naprawdę oszaleję. Już siedzę, nie wiem, godzinę chyba. Szukam altaru, a za mną koledzy. Jest ich tyle. <laughs> Co tu się dzieje? Dosłownie, nie wiem, można z tego mema zrobić, kiedy otwierasz paczkę chipsów, nie? I koledzy lecą. Nie, nie, zostawcie mnie! Uciekamy stąd. Wiejemy. A, dalej lecą! <laughs> Nie no, ile się tego nazbierało. Jak się zrespią te moby, to jest masakra.
Dwie godziny poszukiwań i dalej zero Demon Altarów. Sprawdziłem changelog tego moda i rzeczywiście one są. Podobno są. Zresztą sprawdziłem to też na Creative'ie i ten bonusowy odcinek z Creative'a też będzie. Więcej sobie nie spoilerowałem, ale sprawdziłem, czy są i jest naprawdę jeszcze dużo itemów do odkrycia, więc zróbmy to, co wam obiecałem we wcześniejszym odcinku. Nazwijmy to poszukiwaniami Demon Altaru, czyli Eye of Cthulhu, i w następnym, w piątym, już nie zrobię następnego odcinka, jak nie znajdę altaru, więc ja siądę po nagraniu tego odcinka. Chcę, żebyście dzisiaj mieli, dlatego już szkoda mi czasu. Kopię w dół, dojdziemy do piekła. Zobaczymy, czy jest Underworld dzisiaj. No i poszukaliśmy sobie kilka nowych rzeczy, więc i tak jesteśmy na plus. Szkoda, że nie udało się tego Demon Altaru znaleźć, ale na następny odcinek postaram się już zawalczyć z Eye of Cthulhu, także wybaczcie, ale naprawdę też jestem ograniczony czasowo i no dlatego też tak późno odcinek jest, bo właśnie szukałem tego altaru i za cholerę nie mogę znaleźć, ale wiem, że jest, więc postaram się. A teraz się kopiemy. Nie wiem, czemu użyłem w ogóle Builder Potion. Przypadkiem, <laughs> ale dobra. A w ogóle to mogę użyć. Shine Potka i będziecie wszystko widzieli. Dobra, fajnie. Zapomniałem całkiem o tym. I jeszcze jedna ważna rzecz. Mateusz, dlaczego nie możesz zrobić ognistych strzał? Bo trzeba je wyjąć i można zrobić, <laughs> tak, haha. Ale jestem głupi, naprawdę. Znaczy ślepy, po prostu jestem ślepy. Są jak najbardziej Flaming Arrow, także nie ma co mówić, że ich nie ma. I teraz zrobiłem sobie pod górkę, bo zostawiłem drewno i nie będę miał jak zrobić sobie pochodni. Dobrze, dobrze, że mamy Shine Potion. Ile ona? pięć minut, dobra. To nam wystarczy, bo jeszcze mamy dwie. Także bez pochodni się obejdziemy, ale mogłem zostawić sobie trochę. Jesteśmy minus osiemdziesiąt. No to powinniśmy za niedługo dojść. To ja zrobię małe cięcie. Jak będziemy w piekle, to zobaczymy, jak to piekło wygląda. No i mówię, udało się w tym odcinku naprawdę dużo rzeczy znaleźć. Shurikeny, throwing knife'y, także jesteśmy przygotowani. Nowa zbrojka, znaczy taka połowicznie. Spróbuję zrobić całą z Silvera i w piątym odcineczku zawalczymy sobie z Eye of Cthulhu. Do tego jeszcze um, Wand of Sparking i Grenade, nie? Granaty kolejne. Jeszcze potki zrobię i powinno być ok. Także, no mówię, troszkę małe tutaj zawieszanie. Były poszukiwania, ale się nie udało. I słyszymy się, mam nadzieję, w piekle. Zobaczymy, czy jest tutaj piekło. Co prawda nie jest to piekło, ale zeszliśmy niżej i mamy pierwsze tutaj, moi drodzy, e, kryształki. Mamy ametyst. Także bardzo fajnie. Udało się zdobyć coś nowego na odcinku, kolejnego. Także mówię, jeszcze dużo rzeczy nie odkryliśmy tak naprawdę. Czy tutaj jakimś cudem będzie altar? Proszę. W ogóle throwing knife spraw... Albo nie, te Flaming Arrow. A, nawet ich nie widziałem, okej. Okay. Są dzbanki, ale nie ma altaru. Jak nie było, tak nie ma. Myślałem, że jakoś się poszczęści akurat, akurat tutaj będzie, bo wpadłem, widzicie, w corruption. Dobra, nie mam niestety pochodni, bo jak głupek wszystko zużyłem. Możemy iść, myślę, dalej, tylko wejdźmy sobie na górę. Ja się dalej kopię, zobaczymy, czy...
Kolejna nowa ruda, platyna. Mamy platynkę, zobaczcie. Także też się mega przyda. Na pewno na jakąś lepszą zbroję. Może jednak nie będę robił tej z Silvera i teraz już nie wiem, co robić, bo dowiedziałem się, że jest tych rud więcej. Life krystale też są, bomby też są, także przepraszam za wprowadzenie w błąd, ale ja sam odkrywam wszystko i dopiero jak gdzieś to usłyszę albo przeczytam, to tak naprawdę wiem, że to jednak jest. Idę dalej w dół, jestem już dwieście dziesięć na, minus, na minusie, także zobaczymy, czy to piekło odkryjemy, ale że przy okazji platynka tutaj wpadła, to chcę wam to pokazać, co nie? To jest naprawdę najdłuższy odcinek, jaki robiłem, w sensie dla mnie to już jest chyba czwarta godzina nagrywania. Autentycznie, szukałem tego altaru, nie było. Będę musiał i tak poszukać na piąty odcinek, a jeszcze inne rzeczy, jeszcze schodzenie do piekła. Ojejku, ile to trwa. Masakra. Dobra. To co, lecimy dalej. Wiemy, że jeszcze dużo przed nami i wiele, wielu rzeczy nie odkryliśmy. Nie mam pochodni, także lepiej się pośpieszyć, bo... Dwie minuty, dobra. Jeszcze troszeczkę mi poświeci, ale jak zaraz mi to zgaśnie, to będę w dupci. Udało się. Nasz pierwszy Life Crystal. Wróciłem się po pochodnie, bo zabrakło mi już potek. Znaczy mam jeszcze jedną, ale było mi szkoda, także wróciłem się, znowu się wkopałem i mamy już, moi drodzy, pierwszy Life Crystal. Weźmy go. Jak pięknie. Heartbreaker. Dobra. Heartbreaker. Bierzemy. Myk. sto dwadzieścia życia. W końcu. Mamy dużo też dzbanków. Wpadłem naprawdę do takiej fajnej, że tak powiem, dziury. Do dołku. Także zbierzmy co możemy. Nawet taki srebrny. Jest bomba! Pierwsza bomba! Dobra, czyli jednak ten odcinek jest uratowany. W sensie, wiecie, jest ciekawy, mimo że Eye of Cthulhu nie udało się znaleźć. Ale takim wkopywaniem mógłbym łatwiej znaleźć Demon Altar, wydaje mi się. O, coś tu się świeci znowu. Poszedłbym na Corruption i też wkopał się w dół i wtedy znalazł altar, więc mam już sposób, jak to zrobić, jak będę sam siedział i próbował to odnaleźć. Czy tutaj będzie gdzieś Life Crystal w takim razie? Skoro to się tak świeci. Obadajmy to. Dajmy może sobie światło. Jest takie, wiecie, taka poświata różowa, nie? Dobra, to ja to sprawdzę, jak będzie, no to po prostu wezmę i idziemy dalej w dół do piekła. Wystarczyło wykopać jeden blok i już jest. Mamy kolejny Life Crystal. Bardzo fajnie. Ale fajny dźwięk, jak to się rozwala. Okej, więc weźmy. I sto czterdzieści. Już jesteśmy do przodu. Dobra, podoba mi się ten odcinek, bo naprawdę dostajemy niezły zastrzyk do tego, żeby lecieć do przodu. Pełno dzbanków też jest. Dajcie mi pochodnie z powrotem. I mówiliście mi na Q wyrzucaj. Tak, na Q się wyrzuca, dobra. Bo we wcześniejszym odcinku myślałem, że się nie da wyrzucić. Przeważnie w Terrarii robiłem to tak o, na bok i się nie dało, ale jak się weźmie w rączkę i wyrzuci, to tak jak w Minecrafcie, co nie? Bo tak chciałem tylko dopowiedzieć. Idziemy dalej szukać, co tutaj mamy. O, dzbanek z bombami to taki szary dzbanek z tego co widzę. Fajnie, mamy już bombki. Jakby były N P C-ty, to byłby Demolitionist, ale niestety jeszcze nie ma.
Dwa life krystale, dużo nowych rzeczy, odwiedzanie jaskiń i schodzenie do piekła. Myślę, że to też jest spoko odcineczek. Jak myślicie? Możecie napisać w komentarzu, czy mimo że nie udało nam się oczka w tym znaleźć, na pewno znajdziemy jeszcze w kolejnym. W sensie już będziemy się z nim bili, obiecuję to wam. To czy wam się podobało? Znaczy jeszcze nie koniec, ale czy wam się podoba? Dobra, idziemy na dół. Mamy już minus czterysta czterdzieści osiem. No naprawdę powinniśmy zaraz być w tym piekle. Czyli wystarczyło Merez zejść do dołu, w sensie niżej w jaskinie i teraz mamy wszystko. Mamy też emerald. Dlatego odpaliłem nagrywanie. Emeraldzik kolejny. W sensie kolejny kryształ, bardzo fajnie. Zbieramy, zbieramy, bierzemy wszystko. Jak dają, znaczy jak stoi sobie, to pożyczamy, nie? To bieremy. Tutaj mamy jeszcze. O kurczę, zaraz będzie na hook jakiś. O ile w ogóle są hooki. Ciekawe, czy są tutaj hooki dodane. Skoro są ropy, to może... To można się spodziewać. Jestem naprawdę w dużej jaskini, wiecie? Naprawdę, w ogromnej. Zebrałem troszeczkę pajęczyn. Stołnik cały czas wpada, wiadomo, bo się kopie. Znaczy raz się kopie, a raz lecę w dół, bo patrzcie, jakie tutaj teraz są kaniony piękne. Nie trzeba nawet kopać. Tu kolejny. I cyk do dołu. Cały czas lecimy do dołu. Ile mamy już? Minus sześćset. No moi drodzy, naprawdę jest głęboko. Wydaje mi się, że na tej, że tak powiem, na tej powierzchni tutaj już, na te minus sześćset to powinny te Demon Altary być, ale nie jesteśmy na Corruption, więc troszeczkę szkoda. Szafir. Tak, dobra, mamy kolejny. Ale fajnie, super. Obadajmy jeszcze tutaj te dzbanuszki. Dobra, rozwaliły się dwa. Bierzemy, bo wiecie, zawsze to jakieś pochodnie, pieniądze, które na razie w sumie są niepotrzebną walutą w tej wersji moda, no ale mimo wszystko to wciąż pieniądze, więc bierzemy. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj coś jest, czy coś jeszcze tutaj jest. Wolę z wami się poprzechodzić, żebyście zobaczyli, jak te duże jaskinie wyglądają. Ja cały czas się tutaj kopię, co nie? Zbieram tą platynę i tak dalej. Dobra, czas iść znowu w dół. Jeszcze to wezmę. No to jest silver, tak? Platyny mam trochę? Tak, znowu platyny nazbierałem. Także zbieramy. Będę zbierał ile będę mógł i lecimy do tego piekła. Chyba to mamy, chyba mamy piekło. Spadłem znowu z góry i mamy jakieś takie dziwne... Czekajcie, co to było? A, aż bloki. Czyli jesteśmy już w piekle. Znaczy jesteśmy blisko. Także mam nadzieję, że nie wpadnę od razu do lawy. Kopanie w dół, wiem, to zasada w Minecrafcie, której trzeba... Witamy w piekle. Udało mi się, nie spadłem. Zrobiłem sobie już linę tutaj, po której sobie spokojnie zejdziemy. Sprawdzimy to piekło, jak wygląda i w sumie tyle. Zebrałem też troszkę innych rzeczy. Na złoża srebra trafiłem, mega duże, więc już pomyślałem, dobra, przestanę na chwilę kopać i zbiorę, bo będę miał do całej zbrojki na walkę z Eye of Cthulhu, bo w następnym odcinku na pewno będzie walka. Możecie zostawiać łapki w górę, bo ta walka będzie, dlatego że sposób kopaniem w dół będzie idealny i tak będę robił na Corruption i zapewne tak też znajdę altar, także już wiem co i jak robić dzięki temu, bo warto jednak kopać w dół, wiecie? Naprawdę, to jest mega łatwe.
Dobra, shiftem lecimy szybko, super. Jest fall damage, jak widzimy, <laughs> także trzeba uważać. Czy to mogę wziąć? Nie, bo to dopiero sobie rośnie, ale tutaj mogę. Fire Blossom. Tak, seedsy mamy. Co prawda nam już to wyleciało z Herbaga chyba, tak? Chociaż nie jestem pewien. Być może wyleciało, być może nie. Tego raczej nie skopię. Hellstone'a nie skopię z tym kilofem. No spoko. Ale chciałem zobaczyć po prostu, wiecie, z wami, jak wygląda piekło w tej grze. No i wygląda podobnie do Minecrafta w sumie. Gdyby dać tutaj jakieś, wiecie... Czekajcie, one już pigrony, czy tam pigmeny już się nie, nie nazywają się już chyba pigmeny, nie? Chyba zmiana była tej nazwy. Nie ko- jak, jak wiecie jaka? <laughs> Jak się teraz nazywają te świnki w piekle w Minecrafcie, to możecie mi napisać, bo naprawdę nie wiem. Tam była jakaś zmiana, one mają teraz takie oklapnięte uszka fajne. I w ogóle handlują złotem, kurczę, kozak. No i dobra, mamy tak pełno aż bloków, hellstone, lawa, gdybyśmy chcieli zebrać. I w sumie to tyle, jak tak patrzę. Nie ma jeszcze tutaj pewnie żadnych innych fajnych rzeczy. Także odwiedziliśmy piekło. Myślę, że możemy wracać, poukładać E Q, spróbować zrobić ten set z Silvera i w następnym odcinku zabrać się w końcu za pierwszego bossa. Także tak wygląda, e, wyglądają nasze przygody. Wracamy. Wracamy, moi drodzy. E, co mogę wam jeszcze powiedzieć? Bo coś wam chciałem chyba powiedzieć. E, tak, chciałem powiedzieć, że jest tu jeszcze naprawdę wiele, wiele rzeczy do odkrycia, jak już mówiłem wcześniej. E, bo no, podejrzałem troszeczkę w changelogu i na Creative'ie. Mm, no i moi drodzy, rzeczywiście tak, tak, da się, da się. Da się zebrać wiele rzeczy, jak bomby i tak dalej. Zresztą widzicie, właśnie to zebraliśmy. Są też live krystale i ten bonusowy odcinek z Creative'a też będzie. Chyba już to mówiłem, ale dobra, powtarzasz się, Merez. Też będzie, także spokojnie. Zobaczymy sobie dokładnie, co tam dodali do tego momentu. W ogóle muszę skręcić trochę. Mój dom jest na trzysta i na zero, także już tu za tą górką powinien być. I panie Crim... Boże, Crimson, panie Corruption, Biom Corruption, ja się tutaj wkopię w ciebie i na pewno altar znajdziemy. Także mamy już plan na to, jesteśmy przygotowani, też jako, wiecie, jeśli chodzi o ekwipunek, o mikstury i tak dalej, także naprawdę, naprawdę będzie dobra walka. Przygotujcie się, bo będzie ciekawie. O, trzeba ominąć te Demon Eye. Lecimy, już nie tracimy czasu, bo i tak jest mega długi odcinek, ja go robiłem chyba z pięć godzin. pięć godzin minęło od mojego grania i tak naprawdę wy widzicie, że dość mało jest zrobione, ale dla mnie to była naprawdę długa wyprawa. Mamy te pajęczyny, trzeba będzie zrobić łóżko, ale czy mamy lum? Nie mamy. Nie mamy tej stacji. Czy ona jest w ogóle? Nie wiem. I właśnie to jest to, że ja nic nie wiem, jeśli chodzi o tą wersję. Pochowajmy te ważne rzeczy. Potki sobie zostawimy. Rotten chunki tutaj, dokładnie. Bombki z nami idą. Potki możemy odłożyć. Dobra, te seedsy to tutaj już wrzucę. Pełno kamienia nazbierałem, wiadomo, kopałem.
To do tego. Tak, mieliśmy Fire Blossom, dobra. I zróbmy szybko jeszcze tą rudę, którą mieliśmy. Nie zrobiłem, co prawda, nie zdążyłem wziąć butelki z wodą, ale to już ogarnę w następnym odcinku, bo jest naprawdę już długi. Ja już podziękuję. Mimo że fajnie się gra, to naprawdę jest za długi. Znaczy z cięciami może macie krótszy, ale i tak dla mnie to jest mega długo. Robimy klatę i na buty jeszcze nie mamy, ale już jesteśmy, patrzcie, takim rycerzem fajnym powoli. Także naprawdę dobrze idzie. Mamy różdżkę, mamy dużo nowych rzeczy. Dziękuję wam za oglądanie. Słyszymy się w następnym, jak skompletuję sobie armor, zrobię potki. Po prostu więcej tych potek. I po prostu zawalczymy z Eye of Cthulhu. Także pamiętajcie o łapach w górę, komentarzach, czy się podobało. Do usłyszonka, trzymajcie się i cześć.